Cześć, witam Cię na kanale MagisMade. Dzisiaj zrobimy takie fikuśne podstawki. Użyjemy do tego projektu folii do złoceń w kolorze srebrnym. O, mam już tutaj rozmieszaną z żywicą. Perłę lazurową. Mam już też również rozmieszaną z żywicą. I perłę białą. Również jest rozmieszana. Mam też taki ładny brokat i też go dodam. Ten brokat ma taką niebieską poświatę. Na formę najpierw wylewam folię wymieszaną z żywicą. Staram się, żeby była maksymalnie przy brzegu. Następnie wylewam perłę lazurową. Staram się, żeby też była przy brzegu, ale na przeciwległym brzegu. Teraz pomiędzy te dwie warstwy wylewam perłę białą.
Nagrzewnicą pozbywam się bąbelków powietrza. Następnie do przejrzystej żywicy dołożyłam ten brokat. I teraz wylewam go blisko warstwy z folią do złoceń. Ponownie nagrzewnica i zostawiam do zastygnięcia. Żywica jest już gotowa do wyjęcia z formy. Wyszło cudnie. O taki efekt mi chodziło. Niestety folia do złoceń wychodzi ponad powierzchnię, dlatego będę musiała wylać jeszcze warstwę wierzchnią. Uroczo też wygląda druga strona i tutaj dokładnie widać ten brokat, który ma taką poświatę niebieską. Także podkładki można używać z jednej i z drugiej strony. Z tej strony bardziej jest widoczny brokat, a z tej bardziej jest widoczna folia do złoceń. No i tak jak wspomniałam, wyleję tutaj na górze jeszcze top coat. Bardzo mi się podoba, że jest w większej części przejrzysta, no i nie mogę się napatrzeć na ten piękny brokat, który się tak mieni na niebiesko.
Ślicznie. O, też widać piękne przejścia takie, jak chmury deszczowe z padającym deszczem. Muszę powiedzieć, że ten efekt mienienia się brokatu na żywo wygląda sto razy lepiej. Na zakończenie odcinka chciałabym Wam bardzo podziękować za sto subskrypcji, które dzisiaj wybiło. Jest to dla mnie ogromne szczęście i niespodzianka. Dzięki Wam ten rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy świetnie się dla mnie zaczyna. I tak wygląda mój zestaw podkładek. Pozdrawiam!